Miejsko-Gminny Związek Rolników, Kółek i Organizacji Rolniczych w Sieradzu zorganizował koncert kolęd. Jest to coroczne wydarzenie, na którym chętnie prezentują się członkinie kół. To okazja do integracji i złożenia noworocznych życzeń. W salice starostwa spotkało się około dwadzieścia kół gospodyń z terenu powiatu sieradzkiego oraz reprezentacje szkół podstawowych z Chojnego i Kłodzka.
Raz do roku spotykamy się i, i we własnym gronie Koła Gospodyń Wiejskich mamy kolendy.
A od kiedy panie śpiewają razem?
Oj, od wielu, wielu lat. Od wielu lat. Koło Gospodyń Zwoźnik, miasto Sieradz.
A gdzie panie mają okazję jeszcze występować?
Na różnych okolicznościowych spotkaniach, na uroczystościach państwowych, kościelnych, to występujemy w asystach i w śpiewie. Po prostu tak się wczuwamy w to wszystko, w to, <laughs> w tą naszą tradycję i przekazujemy z pokolenia na pokolenie, młodsze panie wciągamy. Także nam to daje satysfakcję. Jeżeli do Betlejem pasterze grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Spotkanie poprowadziły pani Marianna Fornalczyk-Lisiak i pani Ewa Marciniak-Kulka.
Jest to taka okazja na takie spotkanie noworoczne, podkreślone kolendami, wspólną zabawą, wspólnym takim kontaktem. Myślę, że to jest na początek roku na pewno dobre i potrzebne. Bo to jest po prostu impreza otwarta, luźna i ma to być atmosfera luźna, fajna.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.
Atmosfera integracji, atmosfera świąt, atmosfera bliskości człowieka i człowieka, atmosfera wzmacniania wartości, czyli tego, co w naszym życiu ważne się wydaje i w związku z tym bardzo nam zależy na tym, żebyśmy tutaj czuli się wspaniale, żeby przypominały nam się najpiękniejsze chwile naszego życia i żeby I polskość, i miłość, i szczerość, i mnóstwo innych ciekawych rzeczy tutaj znajdowała swoje odzwierciedlenie.
Patronat nad przeglądem objął starosta sieradzki Mariusz Bądzior.
Jest to piękne, że panie potrafią tak się zmówić, że chcą sobie razem pośpiewać, że chcą, powiedzmy, przedłużyć sobie jeszcze te, te święta, ale chodzi tutaj przede wszystkim o to, żebyśmy razem mogli pośpiewać, żebyśmy mogli porozmawiać między sobą, żebyśmy mogli jeszcze złożyć sobie życzenia. To jest taki mm, fajny akcent świąteczny, a zarazem jednoczący nas wszystkich.
Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go matulu w płaczu utulaj.
Miło, że tyle pań przyjechało na dzisiejsze tutaj to spotkanie, nasze kolędowanie wspólne. No myślę, że to taka powinna być tradycja gminy i tutaj wspólnie miasta i sąsiednich gmin, żebyśmy mogli się spotkać, pośpiewać razem i kultywować te tradycje.
Świąteczna atmosfera udzieliła się wszystkim zgromadzonym, a śpiewane kolędy zachęcały do wspólnego wykonania.
Ogień krzepnie, blask ciemnieje, na granice nieskończony. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż masz niebo nad ziemiany, Bóg porzucił szczęście swoje. Wszedł między lud ukochany, dzieląc z nim trudy i znoje. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.